Folktoki. Garść wiedzy z dobrym smakiem. Jak podać kotu tabletkę? Opanowanie sposobu podawania kotu tabletek jest ogromnie przydatną umiejętnością. Prędzej czy później bowiem staniemy przed problemem zaaplikowania zwierzęciu medykamentu. Podawanie kotu pigułek przeciw pasożytom to najczęstsza okoliczność, w której zastanawiamy się, jak podać kotu tabletkę i nie dać się przy tym pogryźć lub podrapać rozwścieczonemu tygrysowi. Jeśli uda nam się wykonać tę operację sprawnie, mamy kłopot z głowy na dłuższy czas. Gorzej jednak, kiedy zdrowie Twojego kota wymaga wsparcia cyklicznego. Zwykle po podaniu przez lekarza w gabinecie weterynaryjnym zastrzyku wracamy do domu z zaleceniem kontynuacji leczenia. Najczęściej wiąże się to z koniecznością podawania kotu tabletek. No i właśnie wtedy zaczyna się problem. Jeśli ktoś próbował tej sztuczki, wie, że to nie lada zadanie. Jak więc podać kotu tabletkę skutecznie, tak by mieć pewność, że lek rzeczywiście został prawidłowo zaaplikowany i znalazł się w żołądku? Jak nakłonić niezależnego czworonoga do współpracy? No i jak dać kotu tabletkę samemu, przy tym nie tracąc zimnej krwi? Można poradzić sobie z tym problemem rozmaicie. W każdym razie pamiętać trzeba, że ważne jest, abyśmy sami nie ulegali emocjom. Kot świetnie wyczuje nasze zdenerwowanie, udzieli mu się nasz niepokój i nici ze sprawnie przeprowadzonej akcji. Dziwimy się często, że w gabinecie weterynaryjnym podawanie tabletki kotu odbywa się bezproblemowo, rach, ciach i po krzyku, a my stajemy na głowie i fiasko. Po pierwsze, lekarz oczywiście robi to z dużą wprawą, a kot przy tym nie czuje się swobodnie w klinice, jest niepewny, więc nie pozwala sobie na szaleństwo. Po drugie, kot na własnym terenie, czyli w domu, jest śmiały, doskonale zna miejsca, do których może czmychnąć i skutecznie się ukryć przed tobą, namolnym agresorem z tabletką. Zatem wszystko musisz świetnie zaplanować i niech ci ręka nie zadrży, a wszystko będzie dobrze. Pamiętaj, tylko spokój może nas uratować. Zresztą nie jedynie w przypadku misji pod tytułem Jak podać kotu tabletkę. Oto kilka sprawdzonych sposobów. Fortel z kulką karmy.
Jeśli preparat ma neutralny zapach i smak, spróbuj go rozdrobnić i zmieszać z karmą o intensywnym aromacie. Ryba zwykle najlepiej maskuje zapach leku. Można też lek w całości ukryć w kulce z mokrej karmy lub kawałka ulubionego mięsa i podać z ręki lub włożyć do miski, żeby nie stresować zwierzaka swoją obecnością. Jak wiadomo, mruczki nie lubią towarzystwa w czasie posiłku. Czasami się udaje, zwłaszcza jak kilka pierwszych porcji mięsa było bez niespodzianki w środku. Kot nabiera zaufania, a ty wtedy bęc, podkładasz mu pod nos surprise! Są łakomczuszki, które zjedzą wszystko, co da się włożyć do pyszczka. W takim przypadku można liczyć na powodzenie. Niestety większość kotów dokładnie rozgryza to, co zjada, więc szansa wtedy na sukces tej metody jest niestety znikoma. Próba przemycenia leku w karmie najczęściej kończy się więc niepowodzeniem, bo jak wiadomo, koty mają doskonały węch i od razu wyczuwają fortel. Zjadają mięso, a tabletka ląduje na podłodze. Czyli ukrywanie pigułki w mokrej karmie nie jest najlepszą odpowiedzią na pytanie, jak podać kotu tabletkę. Szukajmy więc dalej. A może bezpośrednio do pyszczka? Najwygodniej lek podawać przy asyście drugiej osoby. Podczas gdy ktoś przytrzymuje kota, najlepiej owiniętego kocem lub ręcznikiem, tak by zwierzak nie mógł się wyrywać i drapać, ty możesz lekko odchylić do tyłu głowę kota, nieco ścisnąć szczęki po bokach, aby je rozwarł i włożyć do otwartego pyszczka tabletkę po linii języka jak najgłębiej do gardła. Zrób to szybko. Przytrzymaj zamknięty pyszczek zwierzaka tak długo, aż się upewnisz, że przełknął. W przeciwnym razie kot z pewnością ją wypluje. Możesz w tym czasie delikatnie pocierać gardło kota, co będzie go stymulowało do przełknięcia preparatu. Poza tym natychmiast po tej nieprzyjemnej operacji daj ulubieńcowi jakiś smakołyk. Będzie to dla dzielnego zucha nagroda, a ty przy okazji będziesz mieć całkowitą pewność, że ewentualne resztki leku przełknął ze smakołykiem do końca. Po wszystkim koniecznie daj odważnemu pacjentowi trochę wody lub mokrą karmę, by tabletka nie utknęła w przełyku. Pigułka, która nie trafi do żołądka, sprawi kotu dyskomfort, a rozpuszczając się powoli, może uszkodzić delikatną śluzówkę kociego przełyku. Można napoić kota wodą ze strzykawki, mniej więcej 4-5 ml na jedną tabletkę. Czasami w tego rodzaju bezpośrednim podawaniu leku pomocne okazują się aplikatory. Po pierwsze ułatwiają głębokie wprowadzenie leku, po drugie chronią Twoje palce przed ostrymi zębami zdenerwowanego pupila. I jeszcze jedna uwaga. Metoda zawijania zwierzaka kocem oczywiście pozwala unieruchomić pacjenta, ale też niestety będzie się kotu kojarzyła z rodzajem przymusu, a nawet przemocy.
Może Ci więc być trudno powtórzyć tę operację bez ostrego sprzeciwu czworonoga. Zastanów się zatem, czy nie wypróbować kolejnego sposobu. Metoda na kieszonkę. To następna opcja, dużo smaczniejsza i przyjemniejsza od poprzedniej. Oto specjalna kieszonka na pigułki. To produkt o pysznej powłoce, do środka którego wkłada się lek. W ten sposób podawanie tabletki kotu jest znacznie prostsze. Kot zjada ją bowiem razem z kieszonką, traktując ją jak smakołyk. Powiedzmy, że zadziała. Jeśli jednak nie, to może wpłynie. Jeśli lek można rozdrobnić, czyli jeśli ma neutralny smak, rozpuść go w wodzie i tę płynną zawiesinę zaaplikuj kotu do pyszczka strzykawką, kierując strumień na policzek, by się nie zakrztusił. Dowiedz się od lekarza weterynarii, czy lek, który masz podać kotu, nadaje się do rozpuszczenia. Zdecydowanie nie można zrobić tego z gorzką pigułką, bo wywoła to u kota silny ślinotok lub wymioty, a cały misterny plan pójdzie na marne. Lek zmarnowany, kot zdenerwowany, a ty nie licz na to, że uda ci się jeszcze kiedyś podejść do mruczka ze strzykawką, nawet schowaną za pazuchą. Nie z kotem takie numery. To może sposób na higienę. Jeśli zawiodą omawiane metody, można spróbować wykorzystać kocią potrzebę utrzymywania nienagannej higieny. Ta misja może się powieść jedynie w przypadku leku, który można rozdrobnić na pył. Miesza się go wówczas na przykład z masłem lub miodem i uzyskaną masą smaruje okolice kociego pyszczka i łapek. Zwierzak w naturalny sposób, odprawiając rytuał dokładnej toalety, zlizuje masę z lekarstwem. Niestety nie mamy pewności, że kot w ten sposób przyjmie całą zalecaną dawkę preparatu. Na pytanie więc, jak podać kotu tabletkę, odpowiadamy raczej nie w ten sposób. Za duże ryzyko utraty medykamentu. Czy istnieje więc skuteczny sposób na podawanie tabletki kotu? Ależ tak! Wszystkie z opisanych metod są skuteczne. Po prostu trzeba wybrać tę najwłaściwszą dla Twojego mruczącego przyjaciela. Znasz go najlepiej. Resztę podpowie Ci miłość. Podejdź do zadania z uczuciem i spokojem. A przede wszystkim, to ostatnia rada, niech przyjmowanie leków kojarzy się Twojemu kotu z przyjemnością. Zatem jak podać kotu tabletkę skutecznie? Ano tak, by sam na nią czekał.
Jeśli Twój kot przyjmuje leki przez dłuższy czas, pomocne może być ustalenie rutyny, w której koniecznie musisz znaleźć miejsce na nagrodę po zażyciu tabletki przez włochatego pacjenta. Niech Twojemu ulubieńcowi przyjmowanie leku kojarzy się z nagrodą. Może nią być jedzenie, które lubi, ale też zabawa, pieszczota, po prostu coś, co sprawia mu przyjemność. No i czekamy z utęsknieniem na czas, kiedy większość producentów leki będzie konstruowała w paście, a nie pigułce. Sporo już takich medykamentów na rynku można dostać, ale wciąż jeszcze za mało. Nim więc problem sam się rozwiąże, wypróbuj którąś z metod. Powodzenia! Będzie dobrze.